Kris Demur, czy jak to się wymawia. Jeden z trzech głównych bohaterów Deltarune. Na przestrzeni kilku chapterów dowiedzieliśmy się o nim całkiem sporo, więc chciałem zebrać całą tą wiedzę, chyba całą, i opowiedzieć wam, kim jest w ogóle Kris, co robi, jak się zachowuje, gdzie mieszka, chociaż tego nie wiemy. Wiemy tylko, że mieszka w domku, ale gdzie dokładnie, to nikt tego nie wie. Znaczy, ktoś tam mówił, że mieszka podobno w Bostonie, ale ja bym, ja bym w to nie wierzył. Więc tym oto wstępem możemy zacząć. Ym, e, więc, no nie wiem, plansza tytułowa. Od samego początku gry dowiadujemy się o Krisie całkiem sporo. Słowo Kris w tym filmie zostanie wypowiedziane dwa i pół miliona razy, więc się na to przygotujcie. Yy, więc jak mówiłem, Krisa poznajemy już od samego początku gry. Dowiadujemy się, że mieszka z matką Toriel w dosyć ładnym domku. Ma brata, którego imienia nie potrafię wymówić do tego dnia.
Asriel.
Jest nastolatkiem, nie wiemy, ile ma dokładnie lat. W ogóle powinienem zacząć od tego, że nie wiemy, jakiej płci jest nasz bohater. Więc powinniśmy się do niego odnosić jako ono. Ale tego nie zrobię, bo... bo nie. Uczęszcza do szkoły, jak w sumie każdy nastolatek. I od samego początku widzimy, że no nie ma zbytnio przyjaciół. Znaczy tam większość w klasie go lubi, ale to nie są tacy prawdziwi przyjaciele. Jest takim cichym dzieciakiem, może trochę takim introwertykiem. Patrząc na jego część pokoju widzimy, że jego brat jest wybitny, wiele osiągnął, zdobył wiele nagród. A Kris albo nie chciał, albo po prostu nie jest na takim samym poziomie inteligencji jak jego brat. Ale wiecie, to też trochę moje tylko gdybanie. Więc tutaj macie pole do interpretacji. Kiedy Kris jest w Dark Worldzie, mało się o nim dowiadujemy. Warto jedynie wspomnieć o tym, że jest w przepowiedni, jako człowiek, który ma ocalić świat. I jest to w sumie jedna z jego najważniejszych ról. Chociaż tutaj bym w sumie dał taki wielki znak zapytania.
Czy to on ma ocalić ten świat, czy może my mamy ten świat ocalić? Bo nie powiedziałem do tego momentu jednej istotnej rzeczy, która dla fanów Deltarune jest oczywiście wiadoma, ale dla tych, którzy nie grali w tą grę, już uświadamiam. My kontrolujemy Krisa, my jako gracze. My podejmujemy decyzje wbrew jego woli. On nie chce brać udziału w tych przygodach, w których my bierzemy udział jako gracze. Dla nas to jest frajda, dla niego ból. Widzi, jakie decyzje podejmujemy, a on nic z tym nie może zrobić. Więc czy to na pewno jest on w tej przepowiedni? To jest taka moja teoria, więc. Po wyjściu z Dark Worlda mamy możliwość pochodzenia sobie po mieście. Tam dowiadujemy się naprawdę sporo o naszym bohaterze. Między innymi to, że nie oddał książki przez dosyć długi okres czasu do biblioteki i przypadkiem oddał swój pamiętnik do biblioteki. Ta, to jest ym, przykra sytuacja. A w ogóle wiedzieliście, że Kris jest pianistą? Umie grać na pianinie. Podobno pacjentom w szpitalu jego gra się podobała. Od ojca Noel również dowiadujemy się kilku ciekawych informacji. W sumie to tylko jednej. Kris lubił prankować Noel. Jak to Rudy Holiday mówi, kiedyś schował się pod łóżkiem Noel i ją wystraszył. Przez to ona bała się ludzi spod łóżka. Warto tutaj dodać, czego nie dodałem na początku, wiem, chronologia, że Kris jest jedynym człowiekiem w owej krainie. Skąd on się tutaj znalazł? Możemy gdybać, że został zaadoptowany przez Toriel i... no właśnie, kogo? Jej męża, Asgora. To jest właśnie ojciec Krisa. Jak widać, jego rodzice się rozwiedli. Smutne, I guess. W ogóle to rodzina Dremurów jest bardzo wierząca. Zanim rodzice Krisa się rozwiedli, cała familia chodziła do kościoła, by służyć. Toriel i brat Krisa byli w chórze, a później wspólnie udawali się do restauracji. Po rozwodzie Toriel z Asgorem do restauracji chodzili już tylko Kris i jego brat. Zamawiali sobie kubek gorącej czekolady, siadali zawsze w samym rogu, przy oknie. A następnie, no wiecie, nie wiem jak to nazwać, chuchali na okno i później rysowali.
po nim. No wiecie, o co mi chodzi. Lecz później brat Krisa wyjechał na studia. I od tego momentu Kris nie chodzi do owej restauracji. Blisko naszego domu mieszka sobie niejaka pani Krokodyl. Ona chyba jakoś się tam zwie, ale mało to istotne. Wspomina jedną sytuację z przeszłości, kiedy to Kris chciał wyjść z starszymi od niego kolegami. Była tam również ta oto pani. I ci starsi koledzy powiedzieli, że no okej, możesz z nami trochę pochodzić, pogadać, jak nam załatwisz burgery. I nasz główny bohater je załatwił. Później jeszcze ogarnął frytki i dwanaście miniaturowych ciastek, które smakowały podobno bardzo dobrze. Pod bramą spotykamy Noel. Jest to brama do jej domu, jakby co. Pyta się Krisa, czy nie potrzebuje pomocy z pracą domową. Co nam sugeruje, że czasami ma problemy z nauką i ze zrozumieniem materiału. No ale to w sumie jak każdy normalny człowiek. Jest zdziwiona, bo zazwyczaj Kris nie jest taki gadatliwy. To tylko bardziej udowadnia, że Kris jest introwertykiem. Nie lubi albo po prostu nie chce rozmawiać z innymi. To, że z tyloma postaciami rozmawialiśmy na przestrzeni całego chaptera pierwszego i nie tylko, to zasługa, może bardziej wina gracza. Jak już wcześniej mówiłem, Kris nie podejmuje samemu decyzji. I pewnie jakby nie gracz, to by z wieloma tymi osobami nie porozmawiał kompletnie. Na dzień dobry matka Krisa mówi, że upiekła dla niego ciasto, które stygnie w kuchni. I że jak się obudzi, to będzie mógł je zjeść. Tylko żeby nie zjadł całego naraz, jak ostatnio. Co nam sugeruje, że Kris lubi wypieki jego matki. Ogólnie ciasta. Toriel jeszcze wspomina o dzieciństwie Krisa, że urósł, że niedługo pojedzie na uniwersytet oraz jedną sytuację z jego życia. Nasz główny bohater zapytał, kiedy w końcu wyrosną mu rogi, bo jemu bratu wyro-, bo jemu bratu wyrosły, a mu dalej nie chcą rosnąć. Oczywiście Kris jest człowiekiem, w dodatku jest adoptowany przez Toriel i ludzie no nie mają rogów. Więc Toriel postanowiła, że kupi mu takie rogi do noszenia, które Kris nosił przez miesiące. Później Kris zdał sobie sprawę, że rogi mu nigdy nie wyrosną. Gdy wyjdziemy i wejdziemy z powrotem do domu, otrzymujemy od Toriel ciekawostkę. Kiedyś Kris był noszony przez jego brata do szkoły.
I dotarliśmy do końcówki chapteru pierwszego. Każdy chyba wie, co się dzieje. Kris wyrzuca jakby gracza z siebie. Tą duszę gracza. I wsadza ją do klatki. Czyli po części nie mamy pełnej kontroli nad Krisem. Jest ona może ograniczona czasowo, czy jakoś tak. Wiemy tylko tyle, że Kris po prostu może się nas pozbyć. Lecz nie na zawsze. By the way, czy Kris jest leworęczny? Chapter drugi rozpoczynamy tym, że Kris zjadł całe ciasto. Musi bardzo je lubić. I ogólnie my jako gracz jesteśmy z powrotem w ciele Krisa. Przez noc musieliśmy do niego jakoś wrócić. Przez resztę chapteru drugiego niczego się nie dowiadujemy w sumie. Pod koniec mamy jeszcze tą scenkę.
Pod koniec chapteru trzeciego mamy taką oto scenkę, którą opowiada nam Tena. Owa scenka mówi nam, że kiedyś do rodziny Krisa przychodzili Holidayowie, gdzie wspólnie oglądali telewizję i pewnie dobrze się bawili. Lecz niestety wszystko co dobre szybko się kończy, bo po zniknięciu Des oraz rozwodzie Toriel z Asgorem, rodzina Holidayów przestała przychodzić. Mógłbym przy okazji śmiało powiedzieć, że skoro rodzina Holidayów przychodziła do domu naszego głównego bohatera, to pewnie musiało być również na odwrót. Rodzina Dremurów przychodziła do domu Holidayów. Najprawdopodobniej to tam Kris prankował Noel. Lecz to takie też trochę moje gdybanie. Póki co nie mamy żadnej informacji, by potwierdzić moją teorię w grze. I dzięki tym spotkaniom rodzinnym Noel i Kris jako tako się zaprzyjaźnili. To pokazuje, jaką istotną częścią życia Krisa była rodzina Holidayów. No widział ich praktycznie, może nie codziennie, ale przynajmniej raz w tygodniu. Tak spekuluję. Chapter czwarty. Co mogę w sumie powiedzieć? Na początku dowiadujemy się, że Kris ma eleganckie ubranie do kościoła, książkę jak narysować smoki. Suzy by jeszcze chciała zobaczyć tą książkę raz. Oraz że w kościele Toriel zapaliła mu świeczkę. Po kościele nasi bohaterowie udają się do domu Noel. Tam się zaczyna jazda. Kris znowu się nas pozbywa i zamyka nas w schowku, żeby się nas już pozbyć na zawsze. Lecz my, gracze, jako dusza, nie możemy do tego dopuścić. Przez wentylację przedostajemy się do kuchni. Tam widzimy, że Kris z kimś się komunikuje. Jest to najpewniej Rolling Knight. Tak, ten Rolling Knight, który tworzy nowe Dark Worldy. Choć oczywiście to nie musi być Rolling Knight, może być to po prostu jakaś osoba z nim związana. Tak czy siak Kris współpracuje z kimś, Żeby nie dopuścić do tego, byśmy my, gracze, uratowali świat. Kris ma już naprawdę nas dość. Co pokazuje ta oto walka w szafie, którą przegrywa. Lecz zanim z powrotem wejdziemy, dziwnie to brzmi, do Krisa, on do kogoś dzwoni. Mówi, że Suzy ma gitarę. Osoba po drugiej stronie telefonu mówi, że się tym zajmie. Bo ogólnie nie powiedziałem wam tego, ta gitara zawiera kod do bunkru, w którym najprawdopodobniej znajduje się sam Rolling Knight i nie tylko on. I faktycznie po pewnym czasie gitara, swoją drogą Des, zostaje zabrana Suzy przez Carol. Czyżby Carol była Rolling Knightem? A może z nim współpracuje? Ale to nie o tym jest film. Tutaj skupimy się w sumie na trzech postaciach. Suzy, Ralseyu i Noel. Bo te postacie pojawiają się najczęściej i odgrywają główną, moim zdaniem, rolę w całej tej historii. W sumie to powiem wam tak, ciężko stwierdzić, jaki Kris ma stosunek do tych osób. Bo nie zapominamy, to my, gracze, podejmujemy za niego decyzję. On może tych osób nie lubi. Znaczy jesteśmy pewni jednego, że Kris jako tako lubi Suzy. Widać pomiędzy nimi taką tworzącą się więź. A co do reszty, mógłbym oczywiście powiedzieć, że Kris nie lubi Ralseya, albo że Kris lubi Noel, albo na odwrót, ale tego nie zrobię. Tutaj po prostu wy zdecydujcie, w co chcecie wierzyć. Do reszty osób w mieście jest moim zdaniem nastawiony neutralnie, z lekką nutą negatywności. Oprócz swojej matki oczywiście i może swojego ojca i brata, których raczej lubi. Doszliśmy do końca. Podsumowanie, które zostawiam wam. Po tym wszystkim, co usłyszeliście o Chrisie, jak go oceniacie? Na pewno się ze mną zgodzicie, że Kris to skomplikowana postać. Z wieloma traumami, z wieloma problemami, z ciągłym bólem, który towarzyszy mu na przestrzeni tych czterech chapterów. A ten ból będzie się pogarszał z każdym kolejnym. Bardzo mnie ciekawi, jak twórca dalej poprowadzi postać Krisa Dremura. I czy może zmieni zdanie na temat gracza? Może zacznie go lubić? Lecz na to pytanie odpowiemy sobie za kilka ładnych lat, coś czuję. A na razie was żegnam. Do usłyszenia.